Popadający w coraz większą ruinę budynek stadionu w Sandomierzu ma zostać wyremontowany. Miasto podpisało już umowę z wykonawcą. Remont ma trwać trzynaście miesięcy, a jego koszt to około trzy miliony złotych. Stadion, niegdyś chluba Sandomierza, był źle zaprojektowaną, źle wykonaną inwestycją, która kosztowała naprawdę duże pieniądze.
Stadion, który zbudowany kilkanaście lat temu, w ogóle nie powinien zostać odebrany, bo on od początku był wykonany niewłaściwie. O czym świadczy fakt, że sposobem na przecieki, które wykonawca zorganizował, było ponad sześćdziesiąt misek, które były upchnięte pod podwieszanym sufitem w miejscach, gdzie, gdzie rzeczywiście były już przecieki.
Niestety przecieki przez te kilkanaście lat poczyniły spustoszenia do tego stopnia, że trzeba było wyłączyć z użytkowania jedną szatnię. Odpadały płytki ze ścian i schodów, woda ciekła kanałami instalacji elektrycznej. Jedna z wewnętrznych ścian, fragmenty sufitu, dziś mogą w każdej chwili się zawalić. Przez długie lata nie było środków na remont. To, że się znalazły, to trochę zasługa wzrostu cen na drogowym rynku. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Sandomierz pozyskał promesę wartości dwunastu milionów złotych na budowę Okrzei i drogi od Żwirki Wigury w kierunku ulicy Błonie. Firmy w postępowaniach przetargowych na to zadanie żądały nawet około trzydziestu milionów złotych. W budżecie miejskim nie było na tyle kasy, by dołożyć do Okrzei i samorząd postanowił pieniądze z promesy wydać na inne zadanie.
W ubiegłym roku na początku, to mógł być miesiąc luty, ówczesny burmistrz wystąpił z wnioskiem o zmianę promesy z przeznaczeniem na stadion. Bodajże dziewiętnastego maja dostaliśmy informację, że wniosek o zmianę promesy został odrzucony, musieliśmy go zmienić, zmieniliśmy go. Promesa, promesa ma charakter łączony.
Za przyznane dwanaście milionów złotych będzie wykonany remont budynku stadionu, wybudowane zostanie boisko piłkarskie przy szkole rolniczej w Sandomierzu Mokoszynie oraz trzy zatoki przystankowe. Koszt modernizacji stadionu to prawie trzy miliony złotych. Inwestycja ma zostać wykonana w ciągu trzynastu miesięcy.
Zaczynamy od uszczelnienia, uszczelnienia tego, co przecieka, od uszczelnienia dachu, od uszczelnienia tarasów obydwu i oczywiście uszczelnienia, uszczelnienia trybuny, tam gdzie rzeczywiście te przesiąki są bardzo duże. Praktycznie będziemy skuwać wszystko do zbrojenia i zaczniemy to od nowa izolować, zaczniemy to od nowa uszczelniać tak, aby zlikwidować te przecieki i później skupić się na dalszych robotach budowlanych.
<clears throat> Zostają tarasy?
Tarasy zostają.
W takiej formule? Jak?
Nie, nie będzie już na pewno płytek. Chcemy tutaj zastosować powierzchnię żywiczną, ona jest znacznie bardziej trwała, znacznie bardziej odporna na nasz klimat i bardziej do niego dostosowana, więc płytki zostaną skute.
Aby znów woda nie zniszczyła obiektu, trzeba zmienić system jej odprowadzania.
Robienie odpływów już y, całkiem inaczej, nie, nie tak jak teraz, że są porobione y, kratki spływowe na środku dachu, gdzie te przechodziły przez y, różnymi rurami przez budynek.
I dlatego teraz wymiana pokrycia dachowego, odprowadzenie tej wody na zewnątrz, żeby ona nie, nie wnikała już do środku budynku, a później kolejny, kolejne etapy remontu. Tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że ten stadion odzyska swój dawny blask.
Aby stadion odzyskał swój dawny blask, o ile go w ogóle miał, to oprócz remontu budynku konieczna będzie wymiana płyty boiska i dziurawej jak sito bieżni. Jerzy Strzyż, S T V Info.